Przed nami niesamowite wydarzenie, które integruje akademicką społeczność Szczecina z samym miastem. Mowa oczywiście o sadzeniu krokusów. Tutaj, pod rektoratem Uniwersytetu Szczecińskiego, zarówno mali mieszkańcy, jak i duzi mieszkańcy naszego miasta zasadzą aż dziesięć tysięcy sadzonek.
To jest już dwunasta edycja Krokusowej Rewolucji. Od dwunastu lat namawiamy Szczecinian, żeby sadzili z nami krokusy.
Jestem szczecinianką i te krokusy na Jasnych Błoniach zawsze mnie zachwycały. No i takie moje marzenie to było, które właśnie zaczęłam spełniać, żeby takie krokusy jak na Jasnych Błoniach pojawiły się w innych rejonach miasta.
Przepiękna inicjatywa, która zrodziła się na początku tego roku na Kolegium Rektorskim. Inicjatywa Jego Magnificencji Rektora. Sadzimy krokusy. Inicjatywa krokusowa, rewolucja krokusowa. Jest to początek Jasnych Błoni. Jest to ciąg przepiękny Alei Jana Pawła i uważałem i uważamy my wszyscy na kolegium, że tego typu akcja spotka się ze zrozumieniem, co widać. Są przedszkolaki, są średniaki, są studenci, są pracownicy administracji, są pracownicy naukowi, którzy sadzą krokusy.
Uniwersytet Szczeciński nie prowadzi tylko kształcenia na wysokim poziomie, nie zajmuje się tylko badaniami naukowymi na wysokim poziomie, ale dba też o środowisko. Chcemy żyć w środowisku, które nie jest niszczone i chcemy, żeby kolejne pokolenia też miały takie samo środowisko, jak my mamy, a nie gorsze.
Bardzo mi się podobało. Radość tych wszystkich uczestników urzekła mnie, było fantastycznie.
Po raz pierwszy sadziłeś krokusy?
Tak, to był mój pierwszy raz, a bardzo dużo szczęścia mi to dało i fajne doświadczenie na pewno.
Naprawdę będę tu przychodził co roku. Świetna inicjatywa.